Film powstał we współpracy z Movie Flame. Link do oryginalnego filmu znajdziecie w opisie. W serii o Harrym Potterze jest mnóstwo powtarzających się motywów, jak na przykład liczba 7, miłość zapewniająca plot armor głównemu bohaterowi, czy też motyw złych rodziców. Oczywiście nie można zapomnieć o tym, o czym będzie ten film, czyli o zmieniającym się co roku nauczycielu obrony przed czarną magią. W tym filmie opowiem wam historię wszystkich nauczycieli od kamienia filozoficznego do insygniów śmierci, a także odpowiem sobie na pytanie, dlaczego żaden z nauczycieli nie wytrzymał na tym stanowisku dłużej niż rok. Kwiryniusz Quirrell, Gilderoy Lockhart, Remus Lupin, Alastor Shalnok i Moody, a właściwie Barty Crouch Jr., Dolores Umbridge, Severus Snape i Amicus Carrow. To nazwiska wszystkich nauczycieli obrony przed czarną magią w ciągu 7 lat, w których rozgrywa się akcja książek. Żaden z nich nie utrzymał się na tym stanowisku dłużej niż rok, a wielu z nich spotkał dość okrutny los.
Harry, this is Professor Quirrell. He'll be your defense against the dark arts teacher.
Wielu sądzi, że Quirrell był nauczycielem w Hogwarcie już od kilku lat przed przybyciem Harry'ego do szkoły, ale to nieprawda. Quirrell był nowym nauczycielem. Poprzedni rok spędził za granicą w Albanii, gdzie spotkał Voldemorta. A przynajmniej to, co z niego zostało po tym, jak 10 lat wcześniej został zaskoczony przez swoją własną klątwę. Quirrell, tak jak wielu przed nim, został zmanipulowany przez Voldemorta. Czarny Pan przekonał go, by dołączył do niego i wydzierżawił mu na głowie kawałek swojej łysiny, zanim uda się do Hogwartu. Dlatego Quirrell musiał nosić turban, aby zakryć buźkę Voldemorta. Udawał również jąkanie, aby sprawiać wrażenie niegroźnego. W czasie pobytu w Hogwarcie próbował wykraść kamień filozoficzny, aby oddać go Voldemortowi i umożliwić mu odzyskanie ciała, ale przypłacił to życiem. Los pierwszego nauczyciela obrony przed czarną magią był brutalny i bolesny i chyba najgorszy ze wszystkich nauczycieli. I żeby było jasne, w książce Quirrell nie rozpada się w pył po drugim dotknięciu Harry'ego. Umiera w straszliwych męczarniach w wyniku rozległych poparzeń spowodowanych ochroną Lily.
Let me introduce you to your new defense against the dark arts teacher. Me.
Drugim nauczycielem był Gilderoy Lockhart, celebryta i kompletny oszust przypisujący sobie osiągnięcia innych czarodziejów. Dumbledore oczywiście od razu go przejrzał, mimo to go zatrudnił, no bo Lockhart był jedynym nauczycielem, który wyraził zainteresowanie tym stanowiskiem po tym, jak poprzedni nauczyciel umarł w straszliwych męczarniach w nie do końca jasnych okolicznościach. Hagrid powiedział trójce bohaterów, że coraz trudniej znaleźć kogoś do nauki obrony przed czarną magią. Ludzie nie palą się do tej roboty. Zaczynają gadać, że ta posada jest przeklęta. Już od dłuższego czasu nikt nie utrzymuje się na niej długo, a konkretnie od ponad 20 lat, ale do tego przejdziemy później. Wszyscy nauczyciele oczywiście wiedzieli, że Lockhart to oszust, aby się go pozbyć i przy okazji trochę z niego zakpić, wysłali go, by uratował Ginny z komnaty tajemnic. Harry i Ron zmusili go, by dotrzymał słowa, ale na dole Lockhart próbował przywrócić ich do ustawień fabrycznych. Użył jednak złamanej różdżki Rona, co sprawiło, że zaklęcie odbiło się i wymazało jego własną pamięć. Po tym wydarzeniu został stałym pacjentem szpitala Świętego Munga, gdzie wielokrotnie podejmowano próby przywrócenia mu pamięci, Jednak bezskutecznie. W czasie pobytu w szpitalu nie odwiedzała go żadna bliska osoba, choć czasem dostawał listy od fanów, których kompletnie nie rozumiał. Tak zakończył się los drugiego nauczyciela obrony przed czarną magią. Trwała utrata pamięci i spędzenie reszty życia w szpitalu na oddziale trwałych uszkodzeń magicznych bez świadomości, kim naprawdę jest. Okropny los, no ale chyba i tak znacznie lepszy niż Quirrella. Po tym wydarzeniu krążyły już poważne plotki, że posada jest przeklęta. Zresztą mówiło się o tym od lat, ale los ostatnich dwóch nauczycieli naprawdę sprawił, że ludzie przestali wysyłać CV do Dumbledora. Na szczęście dyrektor znalazł dobrego następcę.
Then speak the incantation Expecto Patronum.
Trzecim nauczycielem obrony przed czarną magią był Remus Lupin, bez wątpienia najlepszy z całej siódemki, miał tylko jeden minus – był wilkołakiem. Po kilku pierwszych tygodniach zajęć obrona przed czarną magią szybko stała się ulubionym przedmiotem większości uczniów. Właśnie dzięki Lupinowi, a uczniowie po raz pierwszy od dawna nauczyli się czegoś na tych lekcjach. Nawet pani Pomfrey była pod wrażeniem, gdy dowiedziała się, że dał dzieciom czekoladę po ataku Dementora w ekspresie do Hogwartu, mówiąc, że w końcu mają nauczyciela obrony przed czarną magią, który zna się na swojej robocie. Jednak Severus Snape od początku sprzeciwiał się jego zatrudnieniu. Nie chciał, by jeden z jego szkolnych rywali powrócił do Hogwartu. Snape próbował sabotować Lupina, ucząc uczniów o wilkołakach, gdy nauczał w jego zastępstwie. Miał nadzieję, że ktoś dzięki tym lekcjom zorientuje się, że Lupin jest wilkołakiem. Hermiona była jedyną, która to zauważyła, jednak tak bardzo lubiła Lupina, że zachowała to w tajemnicy. Los trzeciego nauczyciela obrony przed czarną magią był znacznie łagodniejszy od dwóch poprzednich. Został zdemaskowany przez Snape'a, któremu niechcący wymsknęło się przed całą szkołą, że Lupin jest wilkołakiem. Oczywiście wieść o tym, że Dumbledore zatrudnił wilkołaka jako nauczyciela, szybko się rozeszła i Lupin nie miał wyboru. Zrezygnował ze stanowiska, aby nie stawiać dyrektora w głupiej sytuacji, gdy do szkoły zaczną napływać listy rodziców z moim zdaniem bardzo rozsądną prośbą, żeby ich dzieci nie były nauczane przez gościa, który w każdą pełnię może zmienić się w krwiożerczego potwora, jeśli zapomni wypić konkretny eliksir. A wiemy, że mu się to zdarza. No ale Lupinowi i tak się upiekło, no i przynajmniej nie przypłacił tej posady życiem lub utratą pamięci. Choć po wydarzeniach z więźnia Azkabanu znacznie trudniej było mu znaleźć pracę.
I am here because Dumbledore asked me. End of story. Goodbye, the end.
Czwarty nauczyciel obrony przed czarną magią był nieco inny niż pozostali, ponieważ Alastor Szalonooki Moody zamierzał zostać tylko na rok. Moody wyświadczył Dumbledorowi przysługę, ponieważ ten nie mógł znaleźć zastępstwa dla Lupina. Jednak głównym powodem, dla którego dostał tę pracę, było jednak to, że Dumbledore wiedział, że były śmierciożerca Igor Karkaroff będzie przez cały rok w Hogwarcie z powodu turnieju trójmagicznego. I tak na wszelki wypadek wolał mieć przy sobie najlepszego aurora i łowcę czarnoksiężników w historii. Dumbledore spotkał się z krytyką za ten wybór. W jednym ze swoich artykułów Rita Skeeter napisała, że Dumbledore nigdy nie bał się kontrowersyjnych nominacji kadrowych. We wrześniu tego roku zatrudnił Alastora Szalonookiego Moody'ego, notorycznego maniaka zaklęć, do nauczania obrony przed czarną magią, co wywołało sporo uniesionych brwi w Ministerstwie Magii. Zważywszy na dobrze znany zwyczaj Moody'ego atakowania każdego, kto nagle się poruszy w jego obecności. Nikt jednak nie miał pojęcia, że sytuacja jest znacznie gorsza, a Moody nie poprowadził ani jednej lekcji, gdyż noc przed wyjazdem do Hogwartu został porwany Przez Bartiego Croucha Juniora i Glizdogona. Przypominam, najlepszy auror w historii, który maniakalnie wszędzie podejrzewał spisek, został tak po prostu uprowadzony. Zamknęli go w jego własnej skrzyni, podczas gdy Barty Crouch Jr. przez cały rok delektował się eliksirem wielosokowym, aby się pod niego podszyć. Zatem los czwartego nauczyciela obrony przed czarną magią to bycie uwięzionym w ciasnej skrzyni przez 9 miesięcy, prawdopodobnie widząc światło tylko wtedy, gdy Crouch wpadał, aby wyrwać mu włosy do eliksiru, albo gdy rzucał na niego klątwę Imperius, żeby Moody wykonywał jego rozkazy. Jego los nie był tak zły jak dwóch pierwszych nauczycieli, bo po pewnym czasie doszedł do siebie, ale był to zdecydowanie gorszy los niż Lupina. No i pewnie psychicznie nie mógł pozbierać się po tym upokorzeniu, no i pewnie miał jeszcze większą paranoję. Można się tutaj zastanowić, czy Moody'emu się nie upiekło kosztem Bartiego Croucha Juniora, no bo w końcu to on był nauczycielem przez cały rok. Więc być może klątwa Voldemorta, która ciążyła na tym stanowisku, rykoszetowała właśnie w Croucha. Mówię o tym, bo na końcu Czaru Ognia Croucha spotkał najgorszy możliwy los, jaki chyba może spotkać czarodzieja. Pocałunek Dementora. Ciekawe, czy klątwa Voldemorta się w jakiś sposób do tego przyczyniła. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie.
The Ministry of Magic has always considered the education of young witches and wizards to be of vital importance.
Tym razem Korneliusz Knot, skorumpowany i głupi minister, który uważał, że Dumbledore chce zająć jego stanowisko, postanowił zinfiltrować Hogwart od środka. Przegłosował ustawę mówiącą, że jeśli Dumbledore nie znajdzie nauczyciela, minister może wyznaczyć go za niego. I wybrał swoją najbardziej zaufaną doradczynię Dolores Umbridge. Głównym powodem wysłania jej było przekonanie, że Dumbledore szkoli uczniów, by stworzyć armię do obalenia ministra. Mając Umbridge w Hogwarcie, miał nie tylko szpiega, ale też pewność, że lekcje obrony przed czarną magią nie będą zawierać żadnych ćwiczeń praktycznych, a jedynie naukę z podręcznika. Można też powiedzieć, że Harry był w pewnym sensie nauczycielem obrony przed czarną magią w tym roku, ponieważ w tajemnicy nauczał wielu uczniów prawdziwej obrony w ramach gwardii Dumbledora. No i ponownie Umbridge wytrwała na stanowisku zaledwie rok, jak inni nauczyciele tego przedmiotu. Najpierw Umbridge spotkało upokorzenie ze strony Freda, George'a i Rytka, a na koniec została porwana przez stado centaurów. Związana i bezsilna miała zostać zabita. Niestety Dumbledore wybrał się na nocną przechadzkę do zakazanego lasu, aby przekonać centaury, żeby ją uwolniły. Umbridge doznała straszliwego PTSD, tak poważnego, że gdy Ron zaklaskał cicho językiem, profesor Umbridge usiadła prosto i rozejrzała się wokoło dzikim wzrokiem. Podobnie jak Moody, po jakimś czasie całkowicie doszła do siebie.
You applied first for the Defense Against the Dark Arts post, is that correct?
Yes.
But you were unsuccessful?
Obviously.
Szóstym nauczycielem obrony przed czarną magią był Severus Snape. Wszyscy wiedzieli od lat, że chciał tej pracy, a większość uważała, że Dumbledore nigdy mu jej nie powierzył, ponieważ obawiał się, że miłość do czarnej magii może przypomnieć Snape'owi jego czasy jako śmierciożerca. A powód był zupełnie inny. To sprawiło, że Harry zaczął się zastanawiać, dlaczego Dumbledore teraz go zatrudnił, skoro nic się nie zmieniło. Ale też miał nadzieję, że to będzie ostatni rok Snape'a w Hogwarcie.
Harry zauważył, że Snape na swojej pierwszej lekcji mówi o czarnej magii z szacunkiem. Z pasją w głosie mówił o tym, jak bardzo czarna magia jest niebezpieczna. Jednak decyzja o zatrudnieniu Snape'a miała ogromne znaczenie i była częścią większego planu. Tak naprawdę Dumbledore dał Snape'owi to stanowisko, aby zmusić go do wykonania zadania, które wcześniej mu powierzył. Zanim jednak do tego przejdziemy, cofnijmy się o kilka dekad i skupmy się na osobie, którą mało kto kojarzy z pracą nauczyciela obrony przed czarną magią, a mianowicie na Tomie Riddle'u, znanym jako Lord Voldemort. Kiedy Voldemort skończył szkołę, zwrócił się do ówczesnego dyrektora z prośbą o zatrudnienie. Tom Riddle ubiegał się o stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią. Riddle chciał zastąpić Galettę Merrythought, która sprawowała tę funkcję przez niemal 50 lat. Jednak Dippet uznał, że Tom jest zbyt młody i zasugerował, by wrócił z tą propozycją za kilka lat. Tak właśnie zrobił Tom. Wrócił po 10 latach, ale wtedy dyrektorem był już Albus Dumbledore. Przez te lata Tom bardzo się zmienił, zwłaszcza z wyglądu. Jego dawne przystojne rysy były teraz deformowane, jakby przypalone. Twarz przypominała woskową maskę, a białka oczu były przekrwione. Na podstawie jego wyglądu i zdobytych informacji Dumbledore domyślił się, że Tom zagłębił się w czarną magię. No i krążyły też pogłoski o potwornościach, jakich się dopuścił. Dumbledore stanowczo odmówił mu tej pracy. Już wcześniej poznał prawdziwą naturę Toma Riddla, odwiedzając go w sierocińcu. Poznał jego psychopatyczny sposób myślenia, który Riddle skutecznie ukrywał przed innymi. Od tamtej pory Dumbledore uparcie nazywał go Tomem, a nie Voldemortem, co doprowadzało go do szału. W rozmowie rekrutacyjnej wprost przypomniał mu też czyny, które popełnił, rzeczy, o których Voldemort sądził, że Dumbledore nic nie wie. Po tym zdecydowanym odrzuceniu Voldemort wstał wściekły i opuścił gabinet. Zanim jednak opuścił szkołę, zrobił dwie rzeczy. Po pierwsze, ukrył jeden ze swoich horcruxów, diadem Roweny Ravenclaw, w pokoju życzeń, a po drugie, rzucił klątwę. Wyjaśnia to cytat z książki, gdy Harry pyta Dumbledora: Panie profesorze, czy on znowu starał się o posadę nauczyciela obrony przed czarną magią? Nie powiedział: och, z całą pewnością chciał być nauczycielem obrony przed czarną magią, odrzekł Dumbledore. Wykazały to późniejsze wypadki, bo widzisz, od czasu, gdy odmówiłem tej posady Lordowi Voldemortowi, jeszcze żadnego nauczyciela obrony przed czarną magią nie udało się utrzymać dłużej niż rok. To oznacza, że po nieudanej rekrutacji Voldemort rzucił klątwę na to stanowisko. Od tamtej pory każdego roku działo się coś przypadkowego lub celowego, co powodowało, że nikt nie mógł pełnić tej funkcji dłużej niż rok. Okazało się, że plotki o przeklętym stanowisku były prawdziwe, choć nikt nie wiedział, kto za tym stoi. Jeśli chodzi o Snape'a, to właśnie ta klątwa była prawdziwym powodem, dla którego Dumbledore przez lata nie pozwalał mu objąć tego stanowiska. Wiedział, że jeśli zatrudni Snape'a na tym stanowisku, to nie wytrzyma on dłużej niż rok. A swoją drogą nie uważacie, że to trochę słabe, że Dumbledore, wiedząc o klątwie, przez 30 lat zatrudniał najróżniejszych nauczycieli, nie informując ich o zagrożeniu wynikającym z klątwy? Naraził nawet swojego przyjaciela. W końcu jednak Dumbledore powierzył Snape'owi to stanowisko i nie bez powodu. Był to element misji, jaką Snape miał wykonać: chronić Harry'ego aż do momentu, gdy ten będzie musiał umrzeć. Objęcie tego stanowiska oznaczało, że Snape nie mógł już wrócić do dawnej roli mistrza eliksirów. Dlatego też Dumbledore zatrudnił na to miejsce Horacego Slughorna. Wszystko to prowadziło do nieuniknionego. Snape musiał zabić Dumbledora, tak jak się umówili.
You must be the one to kill me, Severus.
It is the only way. Only then will the Dark Lord trust you completely.
Have you ever considered that you ask too much, that you take too much for granted? Has it ever crossed your brilliant mind that I don't want to do this anymore?
Whether it has or hasn't is irrelevant. You agreed. Nothing more to discuss.
Los szóstego nauczyciela obrony przed czarną magią musiał zabić swojego przyjaciela, a potem narażać życie jako podwójny agent, działając tuż pod nosem Voldemorta. Snape ostatecznie został dyrektorem szkoły po śmierci Dumbledora, kiedy Voldemort przejął kontrolę nad Hogwartem. Wtedy to Amicus Carrow objął stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią i on również utrzymał się tylko przez rok, a los siódmego nauczyciela dożywocie w Azkabanie po upadku Voldemorta. Wtedy klątwa została zdjęta. Trwała od początku roku szkolnego 1965 aż do końca 1997 roku. Bitwa odbyła się w 1998 roku, czyli nauczyciel, który ubiegał się o to stanowisko po bitwie, prawdopodobnie wytrzymał dłużej niż rok. Z powodu klątwy Voldemorta było więc 33 nauczycieli obrony przed czarną magią, którzy wytrzymali na tym stanowisku tylko rok. Galatea Merrythought najprawdopodobniej odeszła tuż po rzuceniu klątwy, Kwiryniusz Quirrell zginął w męczarniach, Gilderoy Lockhart stracił pamięć i resztę życia spędził w Świętym Mungu, Remus Lupin został zdemaskowany jako wilkołak, Szalonooki Moody uwięziony przez 9 miesięcy w kufrze, Dolores Umbridge porwana przez centaury niemal zginęła, Severus Snape zmuszony do zabicia Dumbledora i ucieczki, Amicus Carrow spędził dożywocie w Azkabanie. Można więc śmiało stwierdzić, że po tym wszystkim niewielu było chętnych do podjęcia tej pracy. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę pod tym filmem. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!